Dziękuję bardzo. Ja nazywam się Jan Bazyli Klakla, jestem doktorantem na Uniwersytecie Jagiellońskim na dwóch programach. Jednym w Katedrze Socjologii Prawa na Wydziale Prawa i Administracji i drugim w Zakładzie Badań Problemów Ludnościowych, to jest w Instytucie Socjologii. I dzisiejsza prezentacja jest właściwie takim, można powiedzieć, produktem ubocznym trochę mojego projektu doktorskiego na Wydziale Prawa. Ja w projekcie tym nie zajmuję się religią, przynajmniej nie jest to główny punkt moich zainteresowań. Zajmuję się tam tym, jak czynniki prawne i instytucjonalne wpływają, czy mogą wpływać na proces akulturacji cudzoziemców w Polsce. I robię wywiady, dość długie, pogłębione, autobiograficzne wywiady z migrantami, którzy przyjechali do Polski z różnych europejskich krajów słowiańskich już jakiś czas temu, co najmniej 10 lat temu, tak między 89 a 2010 rokiem. I właśnie robiąc te wywiady trafiłem między innymi na historię pani Ludmiły, która wydała mi się być niesamowicie ciekawa, bardzo przewrotna i interesująca. I uczyniłem ją właśnie przedmiotem tej prezentacji i o tym chciałbym dzisiaj trochę Państwu opowiedzieć. Jeżeli chodzi o to, co będę robił przez najbliższe 15 minut, no to zacznę od przedstawienia właśnie pani Ludmiły, doświadczeń, jakie ona miała z wspólnotami religijnymi, zarówno tymi w Polsce, jak i jeszcze przed migracją tymi na Białorusi. A potem spróbuję zaprosić Państwa do takiego pewnego rodzaju eksperymentu myślowego, gdzie spróbuję zidentyfikować i nazwać strategie czy orientacje akulturacyjne, które u pani Ludmiły można odnaleźć w tym, w odniesieniu do jej religijności i duchowości tej sfery życia, wykorzystując różne dostępne konceptualizacje. Czasem być może to będzie cofanie się daleko wstecz, ale właśnie moim celem jest trochę pokazanie pewnej różnorodności i konsekwencji tej różnorodności. No i na końcu bardzo krótkie wnioski i sugestie metodologiczne. Na dole slajdu znajduje się też obowiązkowe <clears throat> pokazanie finansowania projektu. Także przejdźmy może do rzeczy. Pani Ludmiła urodziła się w Mińsku w roku 1960 i tam wychowana została w ateistycznej rodzinie. Natomiast w latach 90., kiedy gdzieś już razem z mężem dojrzewała w nich taka decyzja o wyjeździe do Polski, zainteresowała się również taką sferą duchową i religijną. No i z racji tego, że właśnie gdzieś już ta Polska była na horyzoncie, ona zaczęła realizować tę swoją religijność wśród polskich katolików na Białorusi.
Ten kościół określała jako taki niezbiurokratyzowany, jako taki przyjazny, swobodny, kulturowo zaangażowany. I stawiany był ten kościół w pewnej opozycji do wspólnoty prawosławnej, która miałaby być zbiurokratyzowana, upaństwowiona, bardzo nieprzyjemna, kler niedoedukowany, prymitywny, cytując. W związku z czym tutaj decyzja pani Ludmiły była dość prosta i w 1998 roku nastąpił też ten kluczowy moment, wyjazd do Polski. I po przyjeździe do Polski, co zrozumiałe, pierwsze swoje kroki, jeżeli chodzi o realizację swoich potrzeb religijnych, skierowała do Kościoła katolickiego. I tutaj spotkała ją bardzo nieprzyjemna niespodzianka. Kościół ten nie spełnił w ogóle jej oczekiwań, nie był podobny temu, co ona pamiętała z Białorusi. Urzędnicy katolicy byli nastawieni wrogo. Był to kościół nieinkluzywny, nie chciał za bardzo, wspólnota nie chciała pani Ludmiły przyjąć do siebie. Przede wszystkim stawiali jakieś wymagania formalne dotyczące papierów potwierdzających chrzest, gdzie w Związku Radzieckim nie są to papiery, które człowiek chciałby publicznie ujawniać czy w ogóle posiadać, w związku z czym takich papierów nie było. No i nie udało się pani Ludmile ani jej mężowi do tej wspólnoty dołączyć. W związku z czym ostatecznie trafiła do cerkwi prawosławnej, którą to określa jako niezbiurokratyzowaną, niezwiązaną z państwem, nie mającą inspiracji dążenia do władzy, przyjazną, zainteresowaną życiem duchowym. To wydaje mi się, że te określenia przypominają nam te z poprzedniego slajdu, kierowane w stosunku do Kościoła katolickiego na Białorusi. No i prowadząc badania dotyczące akulturacji, mając taką sytuację przed oczami, stajemy w którymś momencie, dochodzimy do takiego etapu, w którym wypadałoby nazwać jakoś tą strategię czy tą orientację, którą tutaj można zidentyfikować. I spróbuję to zrobić w tej prezentacji przy założeniu, że osoby, migranci realizują różne strategie w różnych dziedzinach życia, w związku z czym religia jest jedną z nich i wyizolowujemy sobie ją w sposób analityczny na potrzeby tej prezentacji. No i spróbuję to jakoś nazwać. Tutaj na slajdzie po lewej stronie jest znany szeroko diagram Berry'ego i cztery strategie wraz z symbolami, które określają je jeszcze w sposób taki jeszcze bardziej abstrakcyjny, tak, czyli plus oznacza pewien pozytywny stosunek, minus oznacza pewien negatywny stosunek do albo kultury M mniejszościowej, albo kultury D dominującej. To jest zaczerpnięte od takiego tekstu przekrojowego Floyda Rudmina i ma na celu stworzenie pewnych takich bardziej worków.
Mianowicie ostatnie, czego chcę, to dokładnie odwołać się w tym momencie do Berry'ego, ponieważ cała prezentacja, jak Państwo <laughs> zauważą, służy dokładnie przeciwnym celom. I też dlatego tutaj po prawej stronie od razu sugeruję, że niekoniecznie warto i niekoniecznie przynajmniej ja w tej prezentacji będę zamykał się na te cztery terminy, bo dokonując tego wyboru już odrzucamy ten bardzo bogaty worek też dorobku teoretycznego, który tutaj starałem się zasygnalizować po prawej stronie. No więc zacznijmy może od separacji. Wydawałoby się, że być może to jest to, co narzuca się jako pierwsze, tak? Gdybyśmy prowadzili badania ilościowe, gdybym przyszedł do pani Ludmiły z ankietą, no i w tej ankiecie pani Ludmiła zaznaczyłaby, że jest narodowości białoruskiej, że uczęszcza do cerkwi prawosławnej, no to prawdopodobnie gdzieś szybko wrzuciłbym ją do takiego worka z napisem separacja. Dlaczego? No to miałoby sens, gdy przyjmiemy pewne esencjalistyczne traktowanie kultury jako takiego homogenicznego otworu, ograniczonego geograficznie, zlokalizowanego, czegoś takiego jak kultura białoruska, która jest prawosławna, i czegoś takiego jak kultura polska, która jest katolicka. No wtedy faktycznie mamy tutaj do czynienia z separacją. Podobnie, gdy przyjmiemy separację jako kwestię identyfikacji, no bo bez wątpienia, tak jak to Hutnik robiła, tutaj identyfikacja pani Ludmiły leży z grupą mniejszościową, prawosławną, a nie większościową katolicką. I również separacja jest dość oczywistym wyborem, gdy mierzymy ten proces akulturacji, tak jak Berry, ilością kontaktu z kulturą kraju przyjmującego, no to w tym segmencie życia społecznego, jakim jest tutaj życie religijne pani Ludmiły, ona nie ma zbyt dużo kontaktu z kulturą kraju przyjmującego, jeżeli ta kultura jest polska katolicka. No ale z drugiej strony, jeżeli separacja zakłada utrzymywanie praktyk kulturowych sprzed migracji, no to bez wątpienia nie jest to ta sytuacja, tak? Podobnie jeżeli tutaj oprzemy się na pewnej konceptualizacjach, które zakładały odwoływanie się do tradycji, tak? Tradycja prawosławna nie była tradycją pani Ludmiły. No i w końcu też, jeżeli przyjmiemy separację jako taki stan, w którym wyżej wartościowana jest kultura kraju pochodzenia, a niżej kultura kraju przyjmującego, no to również nie pasuje to do sytuacji pani Ludmiły, która przecież już na Białorusi dokonała świadomego wyboru kultury religii katolickiej. Tak? No to idźmy dalej, próbujmy szukać dalej. Może jest to integracja. Jeżeli kulturę będziemy rozumieli w sposób heterogeniczny, możemy uznać, że Kościół prawosławny, ta konkretna cerkiew, która uczestniczy w życiu nie tylko lokalnej, całej lokalnej wspólnoty, nie tylko prawosławnej, jest pewnym elementem kultury polskiej właściwie. Tak? Te wspólnoty, które są tutaj już wrośnięte, zachowują kontakt z szerszym społeczeństwem, są elementem także naszej kultury.
Więc być może wtedy byłaby to integracja. Podobnie jeżeli za integrację uznamy taką specyficzną, funkcjonalną dwukulturowość jak Coleman, czy funkcjonalną specjalizację jak Boski, bo pani Ludmiła jest wysoko funkcjonująca w dwóch kulturach, zarówno tej katolickiej, jak i tej prawosławnej. No i możemy też pójść taką ścieżką, która zakłada, że w trakcie integracji włączamy takie wzory kultury dominującej, które mają charakter powierzchowny, a zachowujemy jeszcze te podstawowe wartości kultury mniejszościowej. No i wtedy faktycznie wydawać by się mogło, że pani Ludmiła realizuje te wartości, które realizowała na Białorusi, czyli wartości Kościoła otwartego, przyjaznego, inkluzywnego, tylko realizuje go w sposób powierzchownie, realizuje w sposób powierzchownie inny w ramach Kościoła w tym momencie prawosławnego. No ale też integracja wielokrotnie oznacza pewną fuzję dwóch kultur. To jest też dość popularna konceptualizacja, a zupełnie tutaj nietrafiona. No i podobnie też niekoniecznie pasuje takie rozumienie integracji, już może nieco przedwieczne, ale też obecne, które związane jest z unowocześnianiem tej kultury tradycyjnej do potrzeb nowoczesnego świata. Spróbujmy asymilację. To jest może nieintuicyjne, ale przyjmując to założenie dotyczące kultury, o którym mówiłem wcześniej, tej heterogeniczności kultury, no jeżeli asymilacja, zdaniem Berry'ego tych pierwszych tekstów z lat 70. oznacza brak preferencji dla zachowania kultury tradycyjnej, co chyba jest w sytuacji pani Ludmiły dość wyraźne, ponieważ nie jest, ona już na Białorusi nie chciała tej kultury tradycyjnej zachowywać, i pozytywne relacje ze społeczeństwem przyjmującym, tu rozumianym pod postacią cerkwi prawosławnej, no to może jest to asymilacja. Ciekawą też konceptualizacją, która również w pewnym stopniu pasuje do sytuacji pani Ludmiły, jest takie skierowanie myślenia o asymilacji jako myślenie o swoistego rodzaju buntowi przeciwko własnej kulturze. No jest to właśnie coś, co pani Ludmiła zrobiła jeszcze na Białorusi, odrzucając swoje ateistyczne wychowanie, dominującą wspólnotę prawosławną w zakresie religii na Białorusi i skłaniając się ku polskim katolikom. Ale asymilacja zakłada też utratę więzi z kulturą kraju pochodzenia, tak? No i tutaj może być pewien problem, jednak uczęszczanie do cerkwi prawosławnej jest pewnego rodzaju podtrzymywaniem więzi z kulturą kraju pochodzenia. Prawdopodobnie nawet większym niż pani Ludmiła czyniła to na Białorusi, w tym wąskim wycinku życia społecznego, jakim jest jej religijność. Tak samo nie możemy powiedzieć, że jest to efekt jakiegoś naśladownictwa. Tutaj jestem głęboko przekonany, że pani Ludmiła to, co robi, to kroczy zdecydowanie własną drogą. No więc może marginalizacja. Trochę jak nie wiadomo, co powiedzieć, to właściwie marginalizacja się narzuca.
Ale czy to na pewno byłoby to? No, trochę tak, bo właśnie marginalizacja wiąże się z pewnym poczuciem niejasności, ambiwalencji, braku zdecydowania. Jeżeli my jako interpretatorzy i analitycy mamy, to być może pani Ludmiła też ma takie poczucie. Podobnie można uznać, że marginalizacja to jest taki stan, w którym brak już jest poczucia zaufania do własnej kultury, ale brak też jest pewnej innej alternatywy i z tak zwanego braku laku wciąż korzysta się z tej ramy, do której zaufania już się nie posiada. No to faktycznie zaufanie pani Ludmiły leżało już w kościele katolickim jeszcze sprzed migracji, natomiast z braku możliwości kontynuowania takich praktyk religijnych w Polsce, no, skłoniła się ku tej cerkwi. Tak więc można też powiedzieć, że jest to w pewnym stopniu konsekwencja nieudanej asymilacji, co też jest takim silnym punktem niektórych konceptualizacji. No i też można powiedzieć, że pani Ludmiła jest w pewien sposób w tym wąskim wycinku życia społecznego oderwana, uwolniona od jakiejś silnej identyfikacji kulturowej czy lojalności narodowych, bo nie to były najważniejsze wartości, którymi ona kierowała się, dokonując wyboru tej czy innej wspólnoty. No ale marginalizacja też wiąże się bardzo często w wielu konceptualizacjach z izolacją. Pani Ludmiła nie jest, zdecydowanie nie można powiedzieć, że jest wyizolowana. Nie ma też żadnej preferencji dla kultury trzeciej, no i nie ma tego, co Berry bardzo podkreślał, czyli nie wiąże się to u niej z żadnym poczuciem wyobcowania, utraty tożsamości, wzmożonego stresu akulturacyjnego. Ciężka sprawa. To jest mniej więcej mój proces myślowy, który ja przechodziłem kilkukrotnie, próbując dojść do tego, jak to można nazwać. I nie będę udawał tutaj przed Państwem, że mamy jakieś ostateczne rozwiązania, bo celem tej prezentacji jest właśnie pokazanie pewnego bogactwa, które mamy, a z którego nie zawsze korzystamy. Jest jedna propozycja, którą ja na przykład przyjmuję też trochę na podstawie wiadomości kontekstowych, szerszego wywiadu, także tego, że ten wywiad przeprowadzałem na żywo, byłem w domu u pani Ludmiły. Moim zdaniem najbliżej temu, moja intuicja jest taka, że najbliżej jest to takiej konceptualizacji, takiej strategii, która jest strategią normatywnego utrzymania dziedzictwa kulturowego. I jest to utrzymanie tych wartości, właśnie wartości otwartości, inkluzywności, duchowości, ale w sposób, który jest społecznie aprobowany przez dominującą większość. Tak? Więc sposobem realizacji tych wartości w Polsce ewidentnie nie jest Kościół katolicki, tylko są inne wspólnoty, między innymi wspólnota prawosławna. Ale tak jak mówię, to jest wyłącznie moja propozycja. Natomiast taki dość taki kluczowy wniosek, take away message, który chciałbym tutaj gdzieś zaprezentować, to jest raczej taki apel o to, żeby, zwłaszcza w badaniach jakościowych, ale to jest też bardzo istotne na etapie konceptualizacji w badaniach ilościowych, nie przyjmować pewnych rzeczy jako oczywiste tylko z tego względu, że są najbardziej dostępne. Dużo badań nad akulturacją w tym momencie niestety nawet nie stara się przedstawić pewnych konceptualizacji, z których korzysta. To jest pewna część badań, a niektóre przedstawiają te konceptualizacje w taki sposób, że jest dość oczywiste, że są one wzięte bezpośrednio z tej tradycji wychodzącej od Berry'ego. I nie mówię, że to jest źle, że to akurat są te konceptualizacje wychodzące od Berry'ego, są one nie bez powodu najbardziej popularnymi, ale czasem, jeżeli dążymy do pewnych może głębszych interpretacji, pokuszenie się o sięgnięcie gdzieś dalej też może dać nam dość owocne rezultaty, co mam nadzieję udało mi się zasygnalizować. Z mojej strony to jest wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do pytań w razie czego.
Bardzo, bardzo dziękujemy. No i mamy 7 minut na zadawanie pytań. Bardzo proszę. Rozumiem, że proces uczenia się był taki, że pytań nie ma, ponieważ są właśnie, ale nie, sytuacja się odwróciła. Bardzo prosimy, pan doktor Kaczorowski.
Bardzo dziękuję za bardzo ciekawe wystąpienie i ciekawą też formę właśnie zaprezentowania krytyki teorii Berry'ego, która w zasadzie już była wielokrotnie w literaturze krytykowana. A ja chciałbym pana zapytać i zachęcić, żeby pan przekazał w swoich badaniach, jaką teorię akulturacji pan chciałby wykorzystać, albo jakie by pan alternatywne zaproponował wyjście. Mamy różne, prawda, modele, na przykład jest Marisol Navas i współpracowników ten Relative Acculturation Extended Model, ale być może pan może nam jakby przekazać, co jeszcze może być ciekawego tutaj.
To <laughs> od razu powiem, że tak, dokładnie. Jeżeli mam wskazać jeden model, to to jest właśnie model RAEM, z którego korzystam. Moja praca doktorska, ta konkretna, ona właściwie opiera się trochę na rozbudowie tego modelu, bo staram się znaleźć pewne momenty w tym modelu, w którym ta interakcja między procesem akulturacji a prawem czy instytucjami może zachodzić. W związku z czym z modelu RAEM biorę strukturę, stąd też to chociażby to założenie, że Można sobie wyizolować tą sferę religii i z niej można szukać, jakie orientacje są realizowane czy pożądane i to wcale nie musi być to same z tym, co się dzieje na przykład w sferach pracy czy w sferze rodzinnej. Podobnie biorę też z tego modelu podział, który ostatecznie jeszcze wczoraj wyrzucałem z prezentacji na tą sferę realną i idealną, czyli to, co faktycznie jest wprowadzane w życie przez migrantów i to, co jest przez nich pożądaną strategią do realizacji, gdyż to daje jeszcze dodatkową płaszczyznę. Te wszystkie rozważania, które ja tutaj poczyniłem przez te 15 minut, należałoby pomnożyć razy dwa, bo w każdej sferze należałoby to rozważyć z osobna. Natomiast jeżeli chodzi o konkretną konceptualizację strategii, właśnie staram się pozostawić sobie otwarte drzwi i w pewnym stopniu nie posiłkować się tymi, to jest labels, takimi metkami, tak, w tym tylko raczej docierać opisowo do takiego doświadczenia. Moja praca jest taka dość, powiedzmy, fenomenologiczna w swoim założeniu, w związku z czym staram się gdzieś tam głębiej w to wejść i zostawiam sobie otwarte drzwi, ale taką formę biorę właśnie z modelu RAEN, także to miło, że Pan właśnie o tym wspomniał.